Rozpoczyna się na naszych oczach światowe i polskie rozmrażanie lodówki. Wczoraj ruszyły restauracje, kawiarenki, kina, teatry. Może ktoś skorzystał z tej możliwości, był w kawiarence czy w kinie? Są takie osoby. Ja też na wszelki wypadek wczoraj wieczorem udałem się na Trakt Królewski, który po prostu tryska radością. Kawiarenki no, odwiedzają szczególnie ludzie młodzi. I również sprawdziłem, że teatry działają, byłem, wszystko widziałem, poświadczam, że, że życie teatralne powoli, mozolnie, ale wraca. Jednak widać w tym wszystkim, i chyba wszyscy tego doświadczamy, że to odmrażanie no, jest powolne, już nie jest tak jak kiedyś. I sobie trochę tak pomyślałem dzisiaj rano, że to przypomina troszkę sytuację, o, o której mówi ta fotografia. To właśnie to jest, to jest podobne do wyjścia z więzienia. Na zdjęciu widać, to jest Jake Blues, wychodzi z więzienia, odbiera go stamtąd jego brat Elwood i razem jadą do sierocińca, gdzie się wychowali. Okazuje się, że sierociniec jest w długach, tonie w długach i muszą go zamknąć. Trzeba znaleźć pieniądze, żeby uratować razem z tą matką przełożoną, znaną pingwinicą, tak ją pieszczotliwie nazywają, ten właśnie sierociniec, gdzie się wychowali. No ale jakie są możliwości, żeby powstać tutaj z martwych i ten sierociniec utrzymać przy życiu? Jake Blues w kościele doznaje iluminacji. Zapala się światło niebieskie, zupełnie tak jak w naszym kościele, ogarnia go i do jego serca i głowy napływa myśl. Trzeba wskrzesić zespół Blues Brothers, który ruszy w trasę koncertową, zarobi pieniądze i spłaci długi <laughs> tego ukochanego sierocińca. No i w związku z tym przypominam tę historię, bo rzeczywiście wielu z nas czuje się tak, jakbyśmy właśnie wychodzili z więzienia. No i <laughs> teraz co, co z tym zrobić? No, no warto, myślę, że założyć jakiś taki zespół Blues Brothers, czy, czy na wszystkim dostąpić iluminacji, co nie jest rzeczą łatwą. Druga, drugi obraz, który mi się dzisiaj przypomina, to jest oczywiście powrót syna marnotrawnego, że po tym okresie, roku przerwy, syn marnotrawny powraca do domu.
I ten dom zupełnie inaczej wygląda. Oczywiście wychodzi mu naprzeciw, tak jak w tym słynnym obrazie Rembrandta. Ojciec miłosierny wita go i wyprawia ucztę. Ucztę wspaniałą. Taką ucztę próbowaliśmy tu kilka dni temu razem z grą w czasie pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej tej grupki chłopców i dziewcząt. No, tylko, tylko właśnie, no, tyle mówi święta Ewangelia, a o czym mówią no, niezbyt święte doświadczenia, doświadczenia Kościoła ostatnich miesięcy, ostatnich lat. Ksiądz arcybiskup, przewodniczący episkopatu, czyli najważniejszy ksiądz w Polsce, mówi, że teraz najważniejszą jest sprawą, żeby ludzie jak najszybciej powrócili do Kościoła. No, krótko mówiąc, żeby było tak jak dawniej. No, wydaje się, że jednak jest to po prostu niemożliwe. Nie będzie tak jak dawniej. Gołym okiem widać, że wszystko, wszystko się zmieniło. Kościół też się zmienił. Kolejne miasta i biskupstwa okrywają się niesławą. No, nie jest to ładnie w takim uroczystym dniu wymieniać te miasta, ale odważę się. W Gdańsku co się działo, wiemy. Co się działo w Bydgoszczy, pamiętamy. Co się działo w diecezji bielsko-żywieckiej, też niektórzy pamiętają. A we Wrocławiu, a wcześniej w Poznaniu, a niedawno w Krakowie, a zamknięto wyższe seminarium w Kaliszu, a wcześniej podobny los spotkał seminarium sosnowieckie. Nie tak dawno, kilka lat temu w diecezji tarnowskiej, jednej, no, najliczniejszej, jeśli chodzi o liczbę księży i jednej z najbardziej pobożnych, w przeciągu tylko sześciu lat ośmiu księży popełniło samobójstwo, głównie młodzi. Nie wiemy, jakie są powody, co było powodem tej tragedii, ale to wszystko jakiś tworzy obraz, no, tego właśnie powrotu, powrotu tego syna po tym okresie, no tak jak nas, każdego z nas tu obecnych, do właśnie jakiego ojca. Wydaje się, tak może to zbyt ostre określenie, że syn marnotrawny powraca do ojca marnotrawnego. No, jest to wątpliwy scenariusz, dlatego że co ja mogę u ojca marnotrawnego właściwie robić w tym domu? No, jeśli ojciec jest równie marnotrawny co ja, po co wracać? Gdzie, gdzie on pójdzie, ten syn? Kościół utracił niewątpliwie swoje zaufanie i ten niedawny spór dominikanina ojca Adama Szustaka z księdzem arcybiskupem, no nie jest tylko sporem słownym tam, że się pokłócili, że to tam najważniejsza sprawa to powrót ludzi do kościoła, tylko żeby No, wydaje się, że najważniejszą sprawą to jest, jak Kościół oczyścić, przygotować do tego, żeby ludzie mogli do niego powrócić. To jest troszkę tak, jak ja kilka razy już o tym mówiłem, więc tylko przypomnę, jak w porządkach przed Wielkim Postem w Tyńcu, w opactwie Benedyktynów pod Krakowem, gdzie przed Wielkim Postem, jeszcze w czasach, kiedy ja tam prawie rok spędziłem w tej wspólnocie mnichów, wynosiło się z celi wszystkie przedmioty, lekko się odnawiało cele i wnosiło wszystkie potrzebne rzeczy, a na korytarzu fruwały setki, tysiące niepotrzebnych bibelotów. No i tak sobie myślę, też nasze mieszkania może opustoszały czy zmieniły się i teraz wyrzucamy te, te wszystkie przedmioty i co często robimy? No do kościoła, przynajmniej w wymiarze kościelnym, nie wiem jak w waszych mieszkaniach, wnosimy potrzebne i niepotrzebne rzeczy, te wszystkie graty, które wcześniej były. I dzisiaj chciałem uruchomić nasze myślenie i nasze serca, no, że, no, żeby nie tęsknić za, za tym, co było dawniej. Już te, te czasy nie wrócą, dzisiaj jest zupełnie in, inaczej. I, i nadarza się okazja, żeby było lepiej, żeby oczyścić y, Kościół z, z grzechu, z naszego upadku, naszego środowiska, księży, biskupów. I, i ten Kościół, żeby rzeczywiście, żebyśmy umieli w nim zobaczyć Ojca Miłosiernego i żeby ten proboszcz czy biskup choć troszeczkę go przypominał. Potrzeba, no, refleksji nad, nad, nad Kościołem. I tak sobie myślę dzisiaj, czy ktoś z nas tutaj zebranych ma iluminację. Co można by w tym kościele zmienić? Jak te porządki, co jest niepotrzebne na tym korytarzu, żeby go zostawić, a wnieść do kościoła te najpotrzebniejsze. I tak sobie pomyślałem, nic o tym nie wiedzą, że dzisiaj jest zacnych teologów aż trzech, bo jest ksiądz Marcin, to już chyba ze trzy fakultety skończył, z pewnością go biskup zrobi zaraz rektorem w Gliwicach. A ksiądz Henryk Michalak to jest doświadczony duszpasterz, jeden z najbardziej doświadczonych, no i, i wojownik niewątpliwie o sprawy Boże. A ksiądz diakon to jest znany nam i powiedzcie, bracia, czy dacie się skłonić, zaprosić, żeby jakiś pomysł tutaj rzucić, a może doznaliście, dostąpiliście iluminacji. Co można zmienić w kościele, żeby było lepiej? Nie chcą. A, jest Marcin, dobra.
Chodź, tak.
To ja powiem, że ja żadnej iluminacji nie doznałem, żeby było jasne. Ale bardzo mi się podoba to, co mówisz, Wojciechu, i że pierwsza rzecz to taka, to żeby mówić otwarcie o wielu sprawach. To, co robisz tutaj, na tym kazaniu. To jest pierwsza rzecz. Jak się nie mówi otwarcie, tak samo w rodzinach, w domach, w różnych miejscach. Jeżeli coś zamiatamy pod dywan, to to tylko pod dywanem gnije. No to taka pierwsza moja refleksja.
Dziękujemy. Czy ksiądz Henryk się wypowie w sprawie y, reformy? Henryku, zapraszam. A potem diakon Janek może też się wypowie. Na tle tutaj y, syna marnotrawnego.
Co chcesz, żebym powiedział?
Jak odnowić Kościół?
Dostojny proboszczu,
Nie, bez wstępu.
już był. Kościół wymaga odnowy. Nie ma żadnych złudzeń. Podstawą odnowy Kościoła jest wiara, czyli fundament, na którym budujemy człowieczeństwo. Ale musi to być wiara żywa, a nie tylko obyczajowość, tylko musi być Bóg pośrodku życia. Dwie wartości są dzisiaj podstawowe w cywilizacji zachodniej, kiedy chyli się ku upadkowi. Uniwersytet, czyli intelekt, i katedra, czyli duchowość.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, tak, brawo Henryku. Czy diakon Janek się wypowie na temat reformy Kościoła? <laughs> Reformację przeżywaliśmy już.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że y, wydaje mi się, że y, no, nieodwracalne są pewne zmiany y, w Kościele, y, na, ponieważ no, społeczeństwo i w Polsce, i na świecie już się, no, wychowały się całe już, całe pokolenie takie zdechrystianizowane i tego się nie zrobi krótko, w jakimś krótkim takim horyzoncie, żeby coś właśnie odnowić. Natomiast uważam, że należy zacząć od tego, żeby każdy, kto czuje, że Pan Jezus jest dla niego ważny, żeby się zwrócił do Pana Jezusa i żeby się gromadzili ci, którzy czują coś właśnie, no, od Boga jakieś właśnie tchnienie, że zależy im, że jednak ważne jest i że nawet jeżeli w Kościele teraz będzie mało ludzi, To ja przyjdę, prawda? Ja będę się trzymał Pana Jezusa. Jak każe. I w ten sposób się wyłoni może małe grono, ale od czegoś się zacznie.
Dziękujemy, Janku. Czy ktoś z was może ma jakiś, ma, doznał iluminacji i chce się podzielić swoim doświadczeniem wewnętrznym? Ja tylko, tak? Nie ma. Ja, ja tylko jedno, jak żeście mówili sobie, pomyślałem, że, że często mówimy, niech się biskup poprawi, niech się tam prezydent poprawi, tam nie wiadomo kto jeszcze, ale tak naprawdę myślę sobie, że mamy wpływ tylko na siebie samych. Tylko my możemy od siebie zacząć. I nawet w rodzinie mówimy, czego tam moje dzieci nie zrobiły, a mój mąż jaki jest, a moja żona. Nie mamy na to wpływu. W życiu dorosłym ten wpływ jest minimalny i zasadniczo mamy wpływ tylko na siebie. Ale żeby nie było tak smutno, to ja e, dzisiaj rano, no może nie iluminacji, ale, ale doświadczyłem, znalazłem, słuchajcie, o taką wiązankę szałwi. I ta szałwia to jest, rośnie w, w Meksyku i w Ameryce Południowej i służy do, w, przez szamanów do wypędzania diabła. No, w kościele była bardzo ostrożnie stosowana, ale przeczytałem w Wikipedii, że można użyć, więc ministranci niech włożą do kadzidła tę szałwię, żebyśmy wszystkie nieczyste siły, ktoś weźmie ode mnie czy nie, wy, wy, wypędzili. Natomiast patrząc na tę trójcę Andrzeja Rublowa, świętego Andrzeja Rublowa, chciałem dzisiaj powiedzieć, że jest sposób do tego, żeby jakby odnawiać Kościół. Że dzisiejsza uroczystość Trójcy Przenajświętszej, Ojca, że tak naprawdę jedynym Ojcem, tym, kto stwarza, tym, którego imię brzmi Jahwe, jestestwo, jestem, który jestem, jest Bóg. To jest pierwsze. Po drugie, Syn Boży, ten jedyny Bóg w Trójcy Przenajświętszej, to jest Jezus Chrystus, że warto powtarzać sobie, szczególnie w naszym środowisku księży, że jedynym księdzem, jedynym proboszczem, jedynym kanonikiem, prałatem, biskupem jest Jezus Chrystus, jedyny kapłan, jedyny pośrednik między niebem a ziemią. I jeśli to uznamy, to nasze kapłaństwo i wasze, bo przecież każdy przez chrzest w nim uczestniczy, będzie kapłaństwem służebnym. A co się tyczy Ducha Świętego, to nawet tutaj za bardzo nie wiadomo, dlatego kocham tę te, te, ten, tę ikonę, ponieważ ciągle się spierają, który z nich to ojciec, a który syn.
No, w Trójcy Świętej to naprawdę wszyscy są wszystkimi, tak na dobrą sprawę i trudno rozpoznać. Ale wiadomo, że ten po prawej stronie, ten anioł, to jest, to jest Duch Święty. Kto to jest Duch Święty? To jest Bóg niepoznawalny. To jest Duch, to jest Bóg, którego, któremu nie możemy przypisać ani płci, ani jakiś cech. To jest po prostu tchnienie Ojca i Syna. To jest, to jest Pan Bóg, który przekracza wszystkie możliwe wyobrażenia. Pokłońmy się więc Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, ten, któremu imię brzmi Jahwe Jestestwo, i temu, który jest jedynym pośrednikiem między niebem i ziemią, i ten, który jest wielką tajemnicą niepoznawalną przez nikogo z nas. Amen.